Dziadek!
Cholera jasna, no. Się usnąłem trochę. Pani kochana, jak ten mój wnuczek Emsu, jakim on motorem jeździł, o, pani kochana. Ja to już stary jestem. Ledwo po schodach chodzę i tak on mnie przysyła te bluzeczki, te pierdołeczki. Ostatnio mnie czekolady przysłał, a nie mam zębów, już mu nic nie mówiłem. I te motory, i motory, i motory. A ja ledwo, pani kochana, na lekach jadę, po schodach schodzę. Ale dobry chłopaczyna, no dobry chłopaczyna. Ale już mnie głowa boli od tych motorów.